Cześć, z tej strony Grzegorz Baran. Witam na moim kanale o naprawach, poradach dla kierowców i tuningu. Jeśli chcesz, żeby Twoje auto działało lepiej i wyglądało świetnie, jesteś w dobrym miejscu. Subskrybuj, żeby nie przegapić nowych odcinków. A teraz przechodzimy do tematu.
Wymiana łożyska kulkowego w Renault Logan zajmuje sporo czasu, ale głównym problemem tej procedury jest bardzo specyficzne narzędzie. O wymianie łożyska kulkowego w Renault Logan we wszystkich szczegółach opowiemy w artykule. Wymiana przegubu kulowego w Renault Logan zajmuje wystarczająco dużo czasu, ale głównym problemem tej procedury jest bardzo specyficzne narzędzie. O wymianie przegubu kulowego w Renault Logan we wszystkich drobiazgach porozmawiamy w artykule. Na początek porozmawiajmy o tym, jak sprawdzić, czy konieczna jest wymiana przegubu kulowego. Taka technika sprawdzania przyda się nie tylko w tym samochodzie, ale także w każdym innym z zawieszeniem MacPhersona. W przypadku wielowahacza ta sztuczka nie przejdzie, ponieważ przeguby kulowe są obciążone, gdy koło jest zawieszone. Jak zrozumieć, że trzeba wymienić przegub kulowy w Renault Logan? Po pierwsze, należy ustawić samochód na równym terenie lub nad wykopem. Druga opcja jest najkorzystniejsza, najlepiej oczywiście skorzystać z podnośnika, ale nie każdy dysponuje kanałem. Chodzi o to, aby odciążyć zawieszenie, a mianowicie podnieść przednie koło. Teraz trzeba nim bując z boku na bok, kulka ustala się w płaszczyźnie pionowej. Oczywiście zdarza się, że jej chwiejność jest widoczna w płaszczyźnie poziomej, ale zdarza się to dość rzadko. Nie powinno być gry na pin, to logiczne. Ogólnie rzecz biorąc, pierwszym warunkiem może być stukanie w przednim zawieszeniu, które objawia się zarówno na małych wybojach, jak i na dużych dołach. Narzędzia do wymiany kuli w Renault Logan. Ten artykuł dotyczy Loganów z absolutnie dowolnego roku wydania, ich zawieszenie pozostało prawie identyczne. Tak więc, aby wymienić wspornik, będziemy potrzebować następującego zestawu narzędzi: klakson i klucz nasadowy osiemnaście, w tym miejscu warto zaznaczyć, że w przyrodzie występuje tak zwany rozmiar fabryczny oraz rozmiar naprawczy. Ten pierwszy wynosi trzydzieści osiem milimetrów i może wzrosnąć do trzydziestu ośmiu i dwóch dziesiątych milimetra. Rozmiar naprawczy łożyska kulkowego Renault Logan może osiągnąć trzydzieści dziewięć milimetrów, ale nie mniej niż trzydzieści osiem i siedem dziesiątych milimetra. Niestety, rozmiar łożyska kulkowego można określić dopiero po zdjęciu dźwigni. Nie zdziw się rozmiarem kluczy, jeśli kupiłeś samochód produkcji francuskiej, powinieneś od razu zaopatrzyć się w klucze szesnaście i osiemnaście. Głowice S A w każdym zestawie z grzechotka. Jak wymienić łożysko kulkowe w Renault Logan? Tak więc jest już jasne, że w tym celu będziemy musieli zdemontować dźwignię.
Nie trzeba dodawać, zestawiamy samochód na równym podłożu, zaciągamy hamulec ręczny, rolki pod kołem po obu stronach. S A to elementarne zasady bezpieczeństwa, których zaniedbanie może kosztować nie tylko straty materialne. Zdejmujemy koło, a następnie odkręcamy nakretkę łożyska kulkowego. Tutaj nie jest ona przykręcona do samego sworznia, ale do śruby, która zaciska rodzaj zacisku, który z kolei wchodzi w sworzeń łożyska kulkowego. Teraz zdejmij plastikowa osłonę i odkręć śrubę na trzynaście. Następnie ten sam drejzek jest przymocowany do tej samej śruby co silentblok dźwigni, odkręcamy nakretkę na osiemnaście. Prawdopodobnie będzie to trudne, ponieważ S A one zawsze dokręcane, jak to się nazywa, od serca. Zdejmij drejzek, odkręć kolejna nakretkę na tej samej śrubie. Teraz odkręć druga śrubę mocująca dźwignię. Często samochód nie jest wyposażony w stabilizator poprzeczny, który może stać się tylko rikę. Jeśli tak jest, odkręć drejzek stabilizatora. Następnie, uderzając młotkiem w dźwignię, wybij sworzeń łożyska kulkowego z czopu. Może to potrwać nawet kilka minut, a nawet jeśli wydaje się, że sworzeń jest na miejscu, należy go wybijać, to nadchodzi. Teraz zdejmij dźwignię, włóż trzpień na dole, wybij kulkę, trzpieniem wbijamy nowa, spójrz, jak weszła, jeśli jest to bardzo łatwe. Warto udać się do najbliższej stacji obsługi, która ma półautomatyczną maszynę i przykleić kulkę na dwóch halsach. W tym nie ma kołchozu, to elementarna reasekuracja, przy następnej wymianie można je łatwo odciąć bolgarem. Wkładamy dźwignię na miejsce, tylko najpierw trzeba włożyć sworzeń przegubu kulowego, a następnie wubik ciche klocki na miejsce. W przeciwnym razie włożenie samego sworznia do czopu jest prawie niemożliwe. Podsumowując, warto przypomnieć, że dokręcanie śrub cichych bloków odbywa się pod obciążeniem, czyli pod ciężarem samochodu, w tym celu konieczne jest założenie koła, a następnie dokręcenie śrub. Tak, wtedy będziesz musiał ponownie zdjąć koło, aby przykręcić sam drejzek, który trzyma rejm pomocnicza do śruby silentblocka, ale co możesz zrobić? Na tym wymiana łożyska kulkowego Renault Logan zakończona. Wideo: wymiana łożyska kulkowego w Renault Logan.